Witajcie, tutaj vanarax, a to jest, jak widzicie, Guild Wars 2. Z tym, że problemem, że gram na bardzo niskiej grafice z powodu, że no, klatki podczas nagrywania spadają mi dość znacznie i wtedy trochę utrudnia mi to grę. No ale nic na to nie poradzę. W każdym razie teraz mam około 50-60 klatek, więc myślę, że to powinno być ok przy nagrywaniu oczywiście.
Did you pass the shooters?
W miastach
You put a shooting range
He thought
widzę jest mniej, 40.
next to a tavern?
only one fatality.
No. Czym będzie ten, nie wiem, ten filmik? To będzie taki filmik pokazowo, może jakaś seria, nie wiem. No w sumie nie mam tutaj co pokazywać.
I saw this hunter who had a doggy. It was bigger than me, and it said, "Woof!"
Choć z jednej strony w tej grze jest coś takiego jak...
Your wedding from.
Przyciszę sobie troszeczkę. W tej grze jest coś takiego jak fabuła i ona jest dość skomplikowana, jeżeli chodzi, może lepiej to nazwę, rozbudowana. Przez co można to grać jakby jakąś grę na singlu, z tym, że są jacyś inni gracze.
Raina has really.
Gram od dzisiaj, że to tak powiem. Dzisiaj wrzucę filmik, dzisiaj nagrywam, od dzisiaj gram. Gra jest świetna, ma bardzo wiele ciekawych opcji. Ja jestem, jak widzicie gdzieś to? Nie wiem, dobra, chyba tutaj zobaczycie. Rangerem, mam 10. poziom.
Let's see the color of
Gram, skupiam się na łukach, choć teraz też mam broń, którą dopiero zaczynam grać.
You'll find everything you need here.
Taką broń no, w zwarciu, ale raczej będę preferował łuki. Ta seria na razie jest, że tak powiem, solo do momentów, kiedy Szuru kupi sobie Guild Warsa. A wtedy będziemy grali prawdopodobnie razem.
I watch over this place.
A ja przejdę do jakiejś fabuły, nie wiem. Może zdążę to zrobić w jakieś pół godzinki, może krócej.
What were you thinking, bringing a civilian into this matter?
Miejmy nadzieję, że krócej.
Even...
Okej.
No. Especially this one.
I apologize, Master Exemplar. It was necessary.
Enough. There are more urgent matters at hand. We will discuss this matter later.
Okej. Kolejna misja wykonana. Ale to była misja... Co to jest? Jakaś maska? O, bardzo fajne. Wygląda przynajmniej ładnie.
Finished with that.
Na razie tego nie będę używał. O! Aha, bo 14 poziom, dlatego taki mocny. Short bow. Słabszy od mojego? Okej, dobra. Co mamy zrobić? Mamy gdzieś iść, ale teraz chciałbym jeszcze sprzedać rzeczy. Co to jest? Roster. Nic ciekawego. Okej. Dobra, wybiegniemy sobie szybko. Stąd znajdziemy jakiegoś merchanta, sprzedamy rzeczy. No i zabierzemy się do tego, co mamy tam robić. W sumie nawet nie skupiłem się, tak zagapiłem się przez moment. Nie czytałem, no ale... Okej. Niewątpliwym plusem tej gry jest, to, że jest po polsku i przez to wyklucza wielu takich młodych graczy, którzy no nie radzą sobie do końca z grą.
May Balthazar strengthen.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Uhuhu. Chciałbym taką broń. To nie takie strasznie drogie. Na który poziom? To your phones. Czyli zbieramy na łuk. Wszystko jest na 40, tak? Są może coś mamy ktoś słabszego.
Until next time.
O, aha, tutaj są jeszcze mocniejsze, czyli na 60, a tam
Goodbye.
pewnie na 80. Piękny atak. Aż chce się grać.
Thank you.
Okej, a teraz przejdźmy do rzeczy. Mamy iść tutaj, tak? To jest chyba nowe miejsce. Więc najpierw pójdziemy do jakiegoś merchanta. Ta grafika jednak troszeczkę przeszkadza. Nawet sama gra nie jest taka przyjemna, no ale... Dobra, przejdźmy tutaj, może tu będzie jakiś merchant w pobliżu. I znowu wyjdzie mi odcinek, który będzie trwał nie wiadomo ile. No ale cóż zrobić. Dobra, mogłem się do tego wcześniej przygotować.
Let's see the color of your coin.
Okej. Mighty Bow. Dobra. Sprzedajemy. To zostawimy. To, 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 to.
How do you do?
Okej, i tyle. Założymy sobie to. Co to jest? Aha, bo to tak się zakłada. Nie, jak to jest? Moment. Aha, 13 level. Takie buty. Dobra. Lećmy tam, gdzie mamy lecieć. O, tutaj jest przejście, tak? Okej, nie ma problemu. W końcu zaczniemy troszeczkę bardziej odkrywać mapę, bo byliśmy dość ograniczeni. Ale jak patrzyłem na to, ale, znaczy może nie patrzyłem, ale już dowiedziałem się o tym, że są jakieś 80 levele, zdziwiło mnie to bardzo. A ponieważ no, bicie levela nie jest takie proste chyba, że są jakieś na to jakieś inne sposoby. Okej. Nowe, tak, jest nowe miejsce. Kisex Hills. Hills. Wygląda nieźle. Okej. Mamy się udać tutaj, tak? To udajmy się od razu tam. To będzie wyglądało tak, że ja będę biegł i sobie odkrywał nowe tereny. Bardzo ciekawe. To jest świetne w tej grze. Że samemu muszę odkrywać każdy nowy teren, każde nowe miejsce. Hupsasa. Tutaj dobrze te mopki mnie nie atakują. Bo nie wiem czym... Aha, rozumiem. Okej. Dzięki, chłopaki. To będzie problem dobiec chyba do nich. No ale spróbujmy omijać wszystko, co się da. No ale jeżeli tak będzie, to nie dam sobie rady tam na miejscu, chyba że będzie jakieś coś uproszczenie, bo to są misje na poziom 22. W sumie nie spojrzałem. I znowu nie spojrzałem, nie spojrzałem, nie spojrzałem. Ciągle nie patrzę i przez to tracę. Czy ja tak dużo biję, czy ten? Czy ten królik jest taki słaby? Pójdźmy sobie ścieżką, może będzie bezpieczniej. Podszedłem sobie chętnie tutaj do środka. A żeby sobie tego odkryć.
Waypointa. Teleporcik. Okej. Zawsze to bliżej. Gdybym padł. 11 poziom. Nieźle. Samo bieganie po mapie to już jest jakieś, po jakiejś części ekspienie.
Get over here and help me!
Nie bijcie mnie, nie bijcie mnie. Mojego peta zabiłem. Dobrze idę chociaż. Wygląda tak, że dobrze. No ale bieganie na tym poziomie tutaj to jest troszeczkę głupotą. Jej, teleport. No to bieganie nie jest zbyt przyjemne. A na którym poziomie odblokowuje się 9? 20 i 30 ostatni, okej. Tutaj też coś jest, ale tam nie będę tutaj szukał na razie się. Spróbujemy tam dobiec na szybkości. A, to jest napisane, że jest na 16 poziom, ja mam 11, także będzie pewnie problem, jeżeli tam się dostanę. Aczkolwiek na razie... O, co to jest? Może komuś pomogę? Zawsze to jakiś exp będzie, jeżeli się uda. Myślałem też nad złodziejem, tak jak ten tutaj osobnik, no ale jako że lubuję się w archerach, łucznikach, to stwierdziłem, że może będzie tak ciekawiej. No nie. Mocno bije, bardzo mocno bije. A nie.
Mój pet tam ledwo żyje. Oho, chyba fajna zbroja się trafiła. 34, 40. Spróbujmy ją. Zawsze to więcej defensu. Nie było tak tragicznie tutaj, jeżeli te mopki będą tego poziomu, to damy sobie radę. Okej. Witam pana. Nie będę się na razie tutaj z tą porozumiewał. Nie mam czasu. Okej, 16 level. Boli strasznie ten moment. Bardzo ciekawe są te arty, że tak powiem. To są nasi? Nasi, okej. To nieźle mamy naszych, to może sobie damy radę. Cześć, cześć. Ominiemy to. Nie mamy czasu. Tylko...
Draw them close and get them distracted. Make them focus on you. The trebuchets will be waiting for your signal. That's our cue. Go! Go! Go!
We're under attack! Seraph and Shining Blade.
Nie.
Kill them all.
Krótkie cięcie. Już wracamy.
Refreshing.
Oj, oj, oj. Jakoś tak nie jest tak źle, tylko tego dużo strasznie jest. I może to jest jedyny problem, ale nas też jest dużo. Więc nie jest tak tragicznie. Jedyne, co mi się w tej grze na razie nie podobało, to system targetingu. Byłem przyzwyczajony do tego w C9. Jeżeli wiecie, o jaką grę mi chodzi. A zresztą wiecie, bo pokazywaliśmy ją na kanale często. Znaczy często, chyba dwa razy. I tam było coś takiego, taki jakby lekki FPS. Tutaj jest to dość uproszczone. No ale mimo to gra daje radę. Chodź tu, miśku.
May Balthazar strengthen you.
White Mantle, your cause is dead, and so are you.
Oj, oj, oj. Nie chcę padać, nie chcę padać, nie chcę padać. Chyba nie padnę. Okej. Jeszcze w ogóle nie czaję tu parę rzeczy w tej grze. A tutaj się na razie straszne zamieszanie zrobiło. Oj, oj, oj.
Eat my dust!
Proszę. I proszę. I teraz uciekamy. Oj, robi się kiepsko. Nie wiem, na czym to polega, ale na razie kilka razy, może dwa razy padłem tak, że tak powiem, na dobre. I znowu padnę. Aha. Dobra jest. Nie ma tragedii. Ranger, bardzo przyjemna postać. Nie wiem, jak się gra innymi jeszcze, ale ta bardzo przyjemnie się tą postacią gra. Jeszcze prawdopodobnie spróbuję też jakimś magiem, jakimś wojownikiem i może złodziejem.
Nice one.
Okej. Super, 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 super. Gin, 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 gin. Dobra. O.
We must all do our
Okej. Przydadzą się nam. Tego się nie da ukryć.
Take down their leader! Stop them! They can't leave here alive!
Aha, to jest ich lider, tak? Potężny to on nie jest. Aha, może dlatego, że mnie nie bił. <laughs> Okej. Okej. To wszystko, tak? Więc żegnam się z wami, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. To był Guild Wars 2. Mówił do was Vanarax, wkrótce Szuru, także dziękuję za oglądanie, na razie, cześć.